Ukryty. Pośród słów, co w strumieniu z nurtem płyną w dół, ukryty ja. Zaczekam z marzeniem, co daje nadzieję. Pojawisz się tak zupełnie nagle jak wtedy? Tęsknocie drżących warg pozwolimy odejść w zapomnienie i zbłąkane dusze wzniesiemy nad ołtarze. Siebie składać będą one w darze. Chwila, co ból istnienia łagodzi, na nic się takiego nie zanosi. Zaczekam na tę inną, co nigdy nie zawodzi. Daję ulgę w każdym cierpieniu, chwytając za rękę, by pójść razem z nią. Ona pokaże mi zielone łąki.